Siema, z tej strony kiszonyopalony i witam was w odcinku takim, jednorazowym odcinku, nie będę z tego robił serii, tylko jeden odcinek z gry Craft Fighter. Tak. Link do gry podam wam w opisie. Jak widzicie, to są postacie z Minecrafta, nie ma ich wszystkich, no niestety, ale zagramy sobie w single player.
Choose your character.
Wybierzemy może odwiecznego wroga Steve'a, Creepera, kolor taki lodowy, versus Villager, biały. Weźmiemy sobie medium, taki średni. O, tutaj będzie nam towarzyszył Mandzio.
Versus Villager.
Towarzyszył nam będzie Mandzio, a więc będzie fajnie.
Round one, ready, fight!
Bije się spacją. Kurde. Ojoj. Villager mi daje. Bum. Na pół serduszka go zjechaliśmy.
Round two, ready, fight!
Fight. A, jeszcze chciałem to przeskoczyć. I ostatni jest. Jej.
Player one wins.
Win. Widzicie? Wszystko dzięki Mandziowi. Dobra, to może jeszcze raz zagramy. Tym razem. Sorry, że tak cicho mówię, ale jest rano, jak widzicie, 9:50. Może... O, co to jest? Pierwszy raz to widzę. To tym? Czymś? Versus... Zombie. Normalny kolor standardowy. Hard. Select. Fight.
Versus Zombie.
Round one, ready, fight!
Powiedzcie mi, czy widzieliście kiedyś coś takiego w Minecrafcie? Bo mi się nie wydaje. O kurde, właśnie kombosy. Wszystko naraz. O, widzieliście? Czy kurde, zapomniałem, jak się robiło te... A, shiftem.
Round two, ready, fight!
Fight. Shift. Idź w oko. A, nie udało się.
Weź. Kurde, przegrałem na hardzie.
You lose.
Niestety you lose. I am loser. Zagramy sobie ostatni raz świnką zieloną versus Steve. Na medium, <laughs> bo na hardzie to jest ciężko. Versus Steve.
Round one. Ready, fight.
Link do pobrania podam wam w opisie. O kurde. O nie, zapomniałem, że jest. Tak, kłania się.
Round two. Ready, fight.
Kurde, jak się kombosy robi? Wszystko naraz. O, właśnie tam był kombo. Ciśniesz go, Malina, dajesz, dajesz. Boż ty. Jest.
Player one wins.
Dobra, to był taki krótki odcinek. Link do pobrania podam oczywiście w opisie. A więc na razie i cześć. Hej, yo.